Cześć! Tu Święty Mikołaj, a właściwie Mikołajka i
Elf Świętego Mikołaja.
Chcielibyśmy Wam życzyć wszystkiego najlepszego na nadchodzące święta i samej pomyślności w nowym roku.
I spełnienia marzeń, nie tylko sportowych.
A ponadto
marzeń i radości.
Żeby omijały Was kontuzje.
Gigantowych świąt.
Szczęścia. Eter śniega.
Lasu tyczek.
Miłości.
Udanych skrętów.
Świętości świąt.
Tony śniegu.
Zdrowia.
Świeżego sztruksu.
Sukcesów.
Uśmiechu.
Spełnienia marzeń.
Wolności sprzed pandemii.
Rodzinnej atmosfery.
Ostrych krawędzi.
Szybkich zjazdów narciarskich.
i bezpiecznych
Wolnych od urazów.
Żebyśmy my mieli mniej roboty. Dobrych warunków.
I dużo prezentów.
Tylko ja sobie tę kulę odstawię.
No przecież to przełóż kijki do bramki.
I co, widać nas? Hejka, tu Święty Mikołaj, a właściwie Mikołajka i...
Tony śniegu!
Lasu tyczek.
Ale co?